Dzień dobry. Jest piątek, 1 września 2023 roku. Właśnie wybiła godzina 20, a więc pora na Poligon TV News Extra. Dzisiejsze wydanie zaczniemy sobie standardowo od segmentu Kartka z kalendarza, gdzie przypomnimy sobie dzisiejsze rocznice. W roku 5509 przed Chrystusem była to postulowana data początku ery bizantyjskiej, czyli rok zerowy wyznaczający kalendarz używany przez Rzymian oraz Bizantyjczyków między innymi. W samym Bizancjum stosowano ten system aż do upadku cesarstwa w roku 1453, a co ciekawe, na przykład w Rosji stosowano ten system aż do 1 stycznia roku 1700. W roku 1524 między Szwecją a Danią podpisano traktat w Malmo, który zakończył wojnę o szwedzką niepodległość. Od tej pory w kraju panował król Gustaw I Waza, który założył też dynastię Wazów, z której to między innymi w Rzeczpospolitej trzech królów również panowało. W 1653 roku urodził się Johann Pachelbel, niemiecki kompozytor i organista epoki baroku. Jego kanon D-dur z pewnością każdy, jak sobie wpisze i posłucha, z Państwa kojarzy. W 1939 roku wojska niemieckie podstępem zaatakowały Rzeczpospolitą, rozpoczynając tym samym konflikt światowy o nazwie Druga Wojna Światowa. To znaczy tak go teraz znamy, wtedy tak jeszcze ludzie nie mówili. W 1968 roku Austria jako pierwszy kraj europejski rozpoczęła import gazu ziemnego ze Związku Radzieckiego. W 1969 roku w Libii w wyniku zamachu stanu władzę w kraju przejął Muammar al-Kaddafi. W 1985 roku odnaleziono wrak Titanica. W 1997 roku urodził się Jungkook, wokalista i tekściarz koreańskiego zespołu o nazwie BTS. W 1999 roku w Polsce weszła ustawa zmieniająca zupełnie system edukacji, i która wprowadziła m.in. gimnazja oraz zniosła egzaminy na studia, a zamiast tego wprowadziła ujednoliconą maturę w całym kraju, której wyniki porównuje się, zresztą ten system obowiązuje do dziś z tą maturą, że wyniki się porównuje po prostu dla ludzi, którzy pisali w całym kraju maturę i na tej podstawie się ludzi później na studia przyjmuje.
To tyle jeśli chodzi o dzisiejsze rocznice. Przenieśmy się więc do wydarzeń minionego tygodnia. A jak zwykle rozpoczniemy sobie od wydarzeń na arenie międzynarodowej. Pierwsza wiadomość, którą dzisiaj podam, obiegła Twittera, ale niestety jedyne potwierdzenie tejże wiadomości znalazłem jedynie na portalu tvp.info. Więc jeśli ktoś ma jakieś informacje więcej na ten temat, to zapraszam do kontaktu, czy w komentarzach, czy nie wiem, na Twitterze można napisać, czy coś, bo brzmi to całkiem ciekawie, szczerze mówiąc. Komisja Europejska planuje uznać węglan litu oraz chlorek litu za substancje szkodliwe, które rozpuszczone w wodzie powodują uszczerbek na ludzkim zdrowiu, jak i uszczerbek na zdrowiu naszej pięknej planety. Taki krok spowodowałby zwiększenie regulacji administracyjnych dla używania tychże substancji, a z których to substancji robi się między innymi, chociaż chyba głównie, baterie litowo-jonowe, które to w zasadzie używa się we wszelkich urządzeniach elektronicznych, od samochodów elektrycznych do szczoteczek elektrycznych czy e-papierosów i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście takie regulacje prawne, że trzeba by było się starać o jakieś dodatkowe pozwolenia na używanie tych związków chemicznych, wiązałyby się też z wymiernymi kosztami dla przedsiębiorstw, które tychże substancji używają u siebie do produkcji baterii. Między innymi pod Wrocławiem, czy to już administracyjnie jest Wrocław, jest największa w Europie zakład produkcyjny, jeśli chodzi o właśnie baterie litowo-jonowe. Także taki zakład produkcyjny by prawdopodobnie musiał troszeczkę budżetu skądś wziąć właśnie na przepychanki prawne z legislacją państwową. Wraca temat przewrotu w Nigrze. W zasadzie już od miesiąca, tydzień w tydzień coś o tym wspominam, bo sytuacja jest dosyć rozwojowa. Natomiast dzisiaj troszeczkę spokojniej, bo wygląda na to, że wszystkie kraje regionu, czyli tej grupy ECOWAS oraz Mali, Burkina Faso i oczywiście Niger, zamarły w takim meksykańskim pacie, bo wszystkie kraje regionu w zasadzie zmobilizowały wojska, poumieszczały je na granicach. No, ale jakby nikt oczywiście nie chce oddać tego pierwszego wystrzału, także całe szczęście, wydaje mi się. Natomiast w tej sytuacji junta wojskowa w Nigrze postanowiła pozbyć się z regionu Francji na dobre. No i takie kroki zrobili, że wyprosili francuskiego ambasadora, a do samego budynku ambasady odcięli wszelkie media, czyli wodę i prąd. No ale rząd francuski ustami prezydenta Macrona powiedział, że nie zamierzają się ugiąć pod tą presją. No i ambasador tam będzie sobie siedział, bo to jest wedle prawa narodowego terytorium francuskie, więc sobie siedzi. No i tutaj trzeba jeszcze przypomnieć, że cały czas na terenie Nigru też istnieją bazy wojskowe francuskie, więc to nie jest tak, że tylko ten ambasador siedzi i oni w zasadzie Francuzi nie mają żadnego lewaru na ten region. No a jednak widać, że władze Nigru boją się trochę rozpętać jakiejś większej zawieruchy, bo to by prawdopodobnie znaczyło też sankcje międzynarodowe, bo jak wspominałem już w poprzednich wydaniach, no to Stany Zjednoczone też są dyplomatycznie zaangażowane w całą tą rozgrywkę. No a jak światowy policjant jest zaangażowany, to nie można robić źle. Także zobaczymy, co z tego wyniknie. No na razie takie psztyczki w nos, wojska zmobilizowane, ale całe szczęście nic takiego konkretnego się nie dzieje rzeczywiście, więc zobaczymy. Belgijscy naukowcy przetestowali różne rodzaje słomek do picia, m.in. właśnie papierowe, plastikowe, bambusowe, ze szkła i ze stali nierdzewnej. No i okazuje się, że te słomki, które są nam od paru lat stręczone jako wspaniałe dla środowiska i w ogóle dla wszystkich, czyli papierowe słomki, okazuje się, że nie są wspaniałe ani dla środowiska, ani nawet dla ludzkiego zdrowia, ponieważ zawierają one substancje, przepraszam, związki chemiczne, które się nazywają perfluoroalkilowe, w skrócie PFAS. Sobie można na Wikipedii przeczytać, tam jest parę ciekawych informacji, więc ja tylko tutaj troszeczkę to podsumuję. Są to substancje toksyczne zarówno dla ludzi i zwierząt, syntetyczne związki fluoroorganiczne, które pozostają niezmienione w środowisku przez wiele tysięcy lat, a także, co gorsza, wyjątkowo dobrze rozprzestrzeniają się przy kontakcie z wodą. Więc jak komuś rozmokła słomka podczas picia, to cóż, no, smacznego. A teraz pora na, wydaje mi się, ostatnio stały segment naszego programu, czyli niemiecka brunatna transformacja energetyczna. Okazuje się, że w kopalni odkrywkowej węgla brunatnego Garzweiler w miejscowości Erkelenz, to jest na zachodzie Niemczech, tam w rejonie, gdzie jest to Zagłębie Ruhry, się to bodajże nazywa ten region. Tam w 2001 roku na terenie tejże kopalni Niemcy postanowili zaprzestać wydobycie i postawić tam wiatraki, no żeby prąd się robił. No ale okazuje się, że teraz prądu brakuje, węgiel trzeba kopać, więc te wiatraki zostaną rozmontowane. Właśnie po to, żeby więcej węgla brunatnego można było wydobyć z ziemi, wygryźć i wsadzić do pieca, żeby był z tego prąd. Jeszcze tylko powiem, że jest to kopalnia odkrywkowa, więc to jest takie, że taka wielka glebogryzarka dosłownie przegryza się przez ogromne połacie terenu Rujnując w ogóle ten teren, także nie wiem, co nawet powiedzieć, jak taki teren wygląda. Niech ktoś sobie wpisze kopalnia odkrywkowa po wydobyciu, co sobie zobaczy, jak takie coś wygląda. No i jeszcze sam węgiel brunatny, no to chyba jest, prawdopodobnie wydaje mi się, że to jest najmniej zielony sposób wytwarzania energii, który jeszcze się stosuje w ogóle w Europie. To nie wiem, drewno chyba już by było czystsze, szczerze mówiąc, bo i to nawet nie chodzi o dwutlenek węgla, tylko o wszystko, co tam jest. Po prostu jest to syf. I no ale cóż, no widać, w Niemczech to jest zielone, a jakby Polacy to robili, to masakra by była jakaś po prostu. No ale no cóż, no. Jak Energiewende, to Energiewende, no. Tymczasem wracamy do Afryki, bo tam w państwie o nazwie Gabon, to jest w rejonie Kongo, rzeki Kongo, w sumie kraj Kongo też tam jest, czy nawet dwa kraje Kongo, doszło do kolejnego już w Afryce zamachu stanu w ostatnim czasie. Wojskowa junta obaliła rządzącego od 2009 roku prezydenta Ali Bongo Ondimba. Na szczęście nie znalazłem żadnych informacji, żeby tam region, czy kraje regionu w zasadzie reagowały aż tak ostro, jak to jest w Nigrze. No ale może to dlatego, że do Europy się nie przecierają takie informacje. Natomiast co ciekawego znalazłem na właśnie temat tegoż przewrotu, to że puczyści zamknęli całkowicie ruch graniczny i to zarówno ten morski, jak i lądowy. Natomiast co ciekawe, że podobno przywrócili internet w Gabonie, który właśnie został zbanowany przez poprzednią władzę. Także nie wiem w sumie co lepsze, co gorsze. No i jeszcze tutaj o samym Gabonie powiem tylko, że jest to jeden z największych afrykańskich producentów ropy naftowej. Co prawda na arenie jakby światowej, całej kuli ziemskiej nie są oni jakoś znaczni, bo to jest około 0,5% bodajże wydobycia światowego. No ale w Afryce cały czas jest to całkiem sporo. No i kraj posiada też znaczne zasoby rud uranu oraz rud manganu. No i też jest tam spore pokłady są żelaza, z którego to jednak wydobycia kraj nie prowadzi. I wracamy do Europy. Francuski minister transportu Clement Beaune chce wprowadzenia minimalnej ceny biletów lotniczych w całej Unii Europejskiej. Zapowiedział, że będzie konsultował ten pomysł ze swoimi odpowiednikami z innych krajów członkowskich w najbliższych dniach.
No a co leży pod podstawą, jako podstawa takiego pomysłu? Można się domyślić, że standardowo chodzi tutaj o walkę z klimatem i żebyśmy wszyscy żyli w lepszym miejscu i planeta się uśmiechała. Ze spraw światowych przejdźmy sobie teraz do spraw naszych narodowych, polskich, biało-czerwonych. Bo okazuje się, że poza tym, że jest kampania wyborcza, więc jest to zupełny szum informacyjny i nic ciekawego do wspominania, to mimo to dzieją się też rzeczy, wydaje mi się, całkiem ważne. Chociaż o tym konkretnym to już wspominałem, o, to było parę miesięcy temu już, wydaje mi się jeszcze, jak ten projekt ustawy był głosowany przez Sejm. A chodzi mianowicie o nowelizację kodeksu karnego, którą to nowelizację podpisał nasz polski prezydent Andrzej Duda w minionych dniach. I chodzi tutaj konkretnie o nowelizację, która przewiduje dodanie kary za sianie dezinformacji, za rozprzestrzenianie fake newsów, których celem jest wywołanie poważnych zakłóceń w ustroju gospodarce, ma grozić co najmniej 8 lat więzienia. Ponadto nowelizacja obejmuje też kary za fotografowanie obiektów ważnych dla bezpieczeństwa i obronności państwa bez stosownego zezwolenia, a także zaostrzenie kar za szpiegostwo. No także nie wiem, ja podaję źródła w opisie, jakby to jakiś prokurator oglądał, więc to oni, nie ja. No, sprawy nasze biało-czerwone sobie zostawmy i przejdźmy do biało-niebieskich, czyli krakowskich, tutejszych. Tak, nasza mała ojczyzna czy coś tam. No i pierwsza informacja z Krakowa, że nie cichną echa po niedawnych Igrzyskach Europejskich organizowanych w tymże słonecznym Krakowie. Tym razem awantura na ten temat rozegrała się podczas sesji Krakowskiej Rady Miasta w poniedziałek 28 sierpnia. Okazuje się, że spółka odpowiedzialna za organizację igrzysk nie płaci faktur ponad setce przedsiębiorców wykonujących dla niej zlecenia. Szef spółki Marcin Nowak odpowiada, że wiąże się to głównie ze zmianami zakresu prac już podczas trwania igrzysk, co powoduje, że te podmioty, którym spółka wisi pieniądze, miały problem z doliczeniem się, ile im wisi. No ale skoro, nie wiem, faktury są już wystawione, to chyba się doliczyli, ale ja się nie znam na tym, bo nie jestem człowiekiem współpracującym ze spółką od igrzysk. Powiedział też, że pieniądze już płyną.
Znaczy pan Nowak tak powiedział. Natomiast radny Stanisław Bisztyga twierdzi, że całe zamieszanie to wina rządu warszawskiego, który zalega z wpłatą 66 milionów złotych na konto spółki organizującej igrzyska. Także nie wiem, może trzeba będzie jakąś komisję śledczą powołać, bo ciężko, ciężko. Jako że wakacje już prawie za nami, bo 4 września się rozpoczyna rok szkolny, z tego co wiem, no to pora też na zmianę rozkładu jazdy autobusów i tramwajów. No ale to jest tak w sumie co roku, więc kto korzysta, to prawdopodobnie jest świadomy, że takie zmiany będą się działy. No i głównie te zmiany dotyczą częstotliwości kursów oraz remontu ulic Tadeusza Kościuszki i Zwierzynieckiej, to jest tam, gdzie tramwaje na Salwator jadą, oraz uruchomieniu tramwaju na Górkę Narodową oraz jeszcze koniec remontu torów na Rondzie Mogilskim. No i ponadto kilka przystanków zmienia nazwy, także pełna lista tych wszystkich kursów, bo tam niektóre są też wydłużone, niektóre są skrócone przez te jeszcze jakieś remonty, to niektóre autobusy i tramwaje właśnie jeżdżą innymi trasami. Więc jak ktoś korzysta z transportu publicznego w Krakowie, to gorąco zachęcam, żeby się zapoznać z tym linkiem, który w opisie tego materiału wrzuciłem. Tam jest ze strony kraków.pl całkiem spore podsumowanie i odnośniki do oficjalnej strony krakowskiej spółki, tej odpowiedzialnej za jeżdżenie komunikacji miejskiej, jak ona się tam nazywa. Więc tak, zachęcam, bo żeby się ktoś po prostu nie zdziwił, jak będzie musiał w poniedziałek gdzieś dojechać do pracy czy coś. I to już tyle, jeśli chodzi o informacje z przeszłości, więc wybiegnijmy sobie teraz myślami w przyszłość, czyli pora na prognozę pogody. A żeby się dowiedzieć, jak będzie ona wyglądała, to musimy się połączyć z naszym reporterem terenowym. Halo, halo. Dzień dobry. Jak możemy zobaczyć, cały poprzedni tydzień nie był zbyt ciepły, wręcz taki nie powiedziałbym, żeby był zbyt letni, bo temperatura była w okolicach 20 stopni w dzień, a w nocy to już w ogóle było mało letnio, można się aż było przeziębić. No i niestety podobne trendy zobaczymy w najbliższych dniach, ponieważ dzisiaj w nocy, czyli z piątku na sobotę, w okolicach wczesnorannych, czyli gdzieś w okolicy jak słońce wstaje, gdzieś 5 rano, coś takiego, będzie padał deszczyk.
Zresztą to chyba przez cały tydzień zresztą tak było, że w okolicach jak słońce wstaje, to padał deszczyk, przez co ta pogoda no, nie było zbyt ciepło po prostu. No i w sobotę również właśnie zaczniemy dzień od temperatury gdzieś 15 stopni, natomiast w największym, najcieplejszym punkcie dnia około godziny 17 ta temperatura sięgnie mniej więcej 20 stopni Celsjusza, żeby zaraz po zmroku oziębić się z powrotem do stopni około 15. No i tak się będzie już przez całą noc z soboty na niedzielę ta temperatura utrzymywać. No i ponownie w okolicach 5 nad ranem w niedzielę można się spodziewać opadów deszczu, już tym razem większych dosyć, więc będzie naprawdę mokro. Jeśli ktoś planuje wychodzić o 5 rano w niedzielę, to powinien zdecydowanie wziąć ze sobą parasol albo jakiś sztormiak czy coś takiego, bo będzie mocno lało. No i przez te opady też temperatura w samą niedzielę, no to będzie już nawet nie do 20 stopni dobijać, tylko gdzieś do 18. No a po zmroku w niedzielę to już w ogóle spadnie gdzieś nawet do okolic 12 stopni, czy nawet może i 10. Tutaj ciężko jest przewidzieć dokładną temperaturę, w zależności właśnie jakie będą to opady. No i w zasadzie przez większość weekendu niebo będzie raczej zachmurzone. No może troszeczkę się będzie słonko przebijało przez chmury, no ale jednak nie planujmy raczej opalania się na plaży w Kryspinowie, tylko właśnie tak szaro-buro, typowo polska pogoda. Czyli to już pora na wyciągnięcie z szafy jakiś kurtek, bluz i tym podobnych. Tak, tak jak mówię, zdecydowanie szczególnie jeśli ktoś właśnie w niedzielę nad ranem planuje wyjść z domu, to zdecydowanie powinien wziąć ze sobą jakieś środki zapobiegawcze opadom. No i cóż, no zobaczymy, no koniec lata nadchodzi już jak widać coraz większymi krokami. Także no, miejmy nadzieję, że jakoś dotrwamy jeszcze te ostatnie dni lata i że może troszeczkę się jeszcze wypogodzi, żebyśmy troszeczkę tej witaminy D nasze ciało wyprodukowało z promieni słonecznych. Do czego też zachęcam, jeśli będzie ładna pogoda, to żeby wyjść z domu, właśnie złapać trochę słońca, bo słońce oprócz tego, że jest wielką radioaktywną kulą nad naszymi głowami, to oprócz tego nasze ciało potrafi wytworzyć niezbędną do naszego życia witaminę D z tego właśnie promieniowania słonecznego. A jak nie ma słońca, no to trzeba niestety, teoretycznie przynajmniej powinno się w naszym regionie jakieś tabletki z witaminą D jeść, No bo ludzie nie są przystosowani do takiego jednak braku słońca, jak to w naszym regionie bywa. Rozumiem, dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia za tydzień. Dziękuję również i do zobaczenia. I dziękuję także Państwu za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle przypominam, że wszystkie linki do informacji, które tutaj podawałem, znajdują się w opisie filmu. Samą prognozę pogody to sprawdzamy w aplikacji Meteo, gdzie dane są zaczytywane czy pobierane z danych Instytutu Meteorologii Uniwersytetu Warszawskiego. Także jeśli się sprawdzają, to też zachęcam do tej aplikacji. No i oczywiście zawsze zachęcam właśnie do klikania w te linki w opisie, bo ja tutaj tylko sygnalizuję dane tematy, a nie będę się w nie zgłębiał, bo ten program musiałby trwać pewnie godzinę albo i dłużej. Także zachęcam do poszerzania swojej wiedzy, no i do interesowania się światem. Oprócz tego zachęcam też do zaobserwowania mnie na Twitterze, bo ja tam wrzucam też parę innych informacji, które ostatecznie nie lądują w naszym programie, bo z jakiegoś powodu uznałem, że może nie warto aż, nie są one aż tak interesujące, ale może kogoś zainteresują, więc tam to też jest. No i tam ja na bieżąco wrzucam te informacje, jak do czegoś dotrę. Te, o których tu wspominam też. Także jak ktoś ciekaw, to zachęcam. No i jak zwykle przypominam, że nasz program jest do obejrzenia na platformie YouTube, na kanale Poligon TV w każdy piątek o godzinie 20. Także żegnam się z Państwem i mam nadzieję, że do zobaczenia za tydzień. To było Poligon TV News Extra.